Dzień dobry, ja nazywam się Tudaczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Kia Ceed. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo pokażę Państwu, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika. Raz jeszcze obejrzymy auto dookoła, oglądając z bliska każdy element blacharski. Pokażę Państwu z bliska koła, jak wygląda stan ogumienia oraz kołpaków. Prezentowany samochód posiada silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek cztery, mocy stu koni, skrzynia biegów manualna. Silnik jest to prosta jednostka wolnossąca, jak najbardziej nadająca się do podpięcia instalacji L P G, ponieważ zasilanie wtrysku jest pośrednie. Prezentowany samochód posiada fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, możliwość zakupu samochodu za gotówkę, w leasingu, kredycie oraz proszę pamiętać, że kupując auto na firmę mamy możliwość rozliczenia podatku V A T. Prezentowane auto pochodzi z polskiego salonu od pierwszego właściciela. Teraz przejdziemy sobie do pomiaru. Pokrywa silnika jak najbardziej w porządku. Prawy przedni błotnik również. Różnice dziesięć do dwudziestu mikronów zależą od stru-, od struktury położenia lakieru podczas lakierowania. Mikro dołka, którego nawet nie jesteśmy w stanie zauważyć, oraz oczywiście przyłożenia czujnika. Pamiętajmy, że pomiar jest bardzo delikatnym, delikatną czynnością. Ta mikrosonda mierzy nam wartości powłoki lakierniczej. Może się delikatnie usunąć, doprowadzi do błędnego pomiaru. Natomiast te różnice dziesięć do dwudziestu mikronów to jest właśnie to, o, o czym opowiadam.
W tym przypadku prawa strona jak najbardziej w oryginale. Dodatkowo, czego na Państwa monitorach nie widać, struktura lakieru, jego położenie oraz oczywiście kolor, który jest peł-, pe-, peru-, perłowy. Jak najbardziej tutaj nie wzbudza jakichkolwiek wątpliwości. Wnęki z prawej części samochodu jak najbardziej w porządku. Przejdziemy sobie do tyłu. Tu mamy część plastikową, tutaj jest metalowa, czyli góra klapy bagażnika w porządku. Tutaj również jest jak najbardziej w porządku. Tutaj mamy element plastikowy. Tutaj wszystko jest w porządku. Tutaj jest w porządku. Wnęki, próg, słupek A. Jest ok. Przejdziemy sobie do tyłu. Właśnie to jest to, co cały czas tłumaczyłem, delikatnie źle przyłożona i mamy różnicę. Tutaj mamy sto siedemdziesiąt, dwieście dwadzieścia. Ten element był lakierowany. Tutaj mamy z leasingu informację, że ten błotnik był trzysta osiemdziesiąt naprawiany, lakierowany. Natomiast pragnę zwrócić uwagę, od razu poinformować, że to nie jest żadna poważna rzecz, szkoda parkingowa. Celowo tutaj jeszcze raz wróciłem do wnęki, aby Państwu zaprezentować, że też błotnik nie był wymieniany, coś było cięte, po prostu było zagniecione. Dodatkowo, ale na chwilę obecną nie mamy jeszcze fotografii, zdjęciowej fotografii odnośnie tej szkody, tego elementu, ale było to uszkodzenie z Nie z przyczyny samochód o samochód, tylko tutaj wnęka też oryginał e, z czynników e, takich jak brama, coś takiego. No, czekamy na szczegóły, na pewno zostaną e, dla Państwa zweryfikowane i potwierdzone. Przejdziemy sobie teraz pod maskę, zajrzymy do silnika. Proszę wybaczyć, dzisiaj jest bardzo wysoka temperatura, chyba u nas w tej chwili trzydzieści trzy stopnie. Silnik pracuje jak najbardziej prawidłowo, cichutko, równo. Żadne elementy nie były tutaj demontowane, wszystko jest fabrycznie, zarówno jak i elementy zewnętrzne typu maska, błotnik, kielichy, fartuchy, to wszystko jest w oryginale. Spinki, to są rzeczy ważne, aby zweryfikować, czy samochód miał jakieś tam przygody. Wracając do silnika, tak jak powiedziałem na początku, jest tu możliwość montażu instalacji L P G. Jak widzimy listwę wtryskową, która podaje nam paliwo. Nie wiem, czy to słychać na kamerze. Jest charakterystyczne takie cykanie. To właśnie paliwo jest dostarczone do komory spalania. Silnik prosty, dobry, mało awaryjny, ceniony przez właścicieli. Zapraszam do środka. Lampy do jazdy dziennej LEDowe. Prawa część samochodu, fotel pasażera w porządku, kokpit. Tutaj wszystko jest jak najbardziej na miejscu. Progi niepouszkadzane. Yy, tutaj odbicie pasa, mamy jedno uszkodzenie. Pośpiech, pas się nie, nie zdążył zwinąć. Zamknięcie klamry, mamy efekty. Boczek, wszystko w porządku, ładnie utrzymany. Tył pojazdu, tutaj jest wszystko w porządku. Wnęka, próg ładny, tutaj góra, wszystko super. Drzwi w porządku. Zapraszam do bagażnika. Bagażnik, prawa część w porządku, plecy od strony foteli w porządku, lewa strona w porządku. Takie białe to nie jest absolutnie przetarcie, tylko filtr się inaczej układa. Wszystko jest ładnie utrzymane. Tutaj mamy zestaw Cały, czyli koło dojazdowe, jeszcze akurat nieużywane, wnęka na koło fabryczna, pas tylny fabryczny, absolutnie tu nie było żadnej szkody. Nie łączyć proszę tutaj tego lakierowanego, naprawionego błotnika, że coś było najechanie, dlatego tam mamy błotnik naprawiany. Tylna klapa nierozkręcana, nierozbierana, wszystko jest w stanie fabrycznym. Tutaj zajrzymy sobie, tu jest ogólnie w porządku, naprawa wykonana dobrze. Struktura położenia lakieru wzrokowo bez urządzenia pomiarowego nie jesteśmy w stanie niczego znaleźć. Zakładam, że była to naprawa serwisowa, nawet fabryczna naklejka uzupełniona. Wracamy do środka. Lewa część z tyłu w porządku. Wnęka super, próg również. Lewe tylne drzwi w porządku. Najważniejsze i najbardziej narażone na zużycia, co jest normalne. Fotel kierowcy w porządku, bez nadmiernych przetarć, wytarć, dziur i tak dalej. Tutaj na szczęście kierowca nie zamknął nam pasa. Tu wszystko jest fajnie utrzymane. Lewe przednie drzwi w porządku. Tutaj od trzymania ręki nie mamy żadnych śladów. Co do wyposażenia: Android, Apple CarPlay, kamera cofania, czujniki również, klimatyzacja manualna, gniazdo dwanaście woltów U S B, skrzynia biegów sześciobiegowa, tempomat, multifunkcja, Bluetooth, przebieg sto dwadzieścia jeden tysięcy. Tutaj wszystko w porządku. Kierownica niestety plastikowa i jak zawsze gdzieś tutaj coś znajdziemy. Tak poza tym auto utrzymane dobrze, schludnie. Widać, że właściciel dbał o samochód. Zapraszam, przejdziemy jeszcze raz z bliska, zobaczymy samochód z zewnątrz. Lewy przedni błotnik. Tutaj mamy delikatne otarcie, jakaś parkingówka. Dotknięcie, nie wiem, czy to widać na kamerze, jest delikatne, ale jest. Kołpak w porządku, bez uszkodzeń, felga ładnie, opona wielosezonowa jak najbardziej w dobrej kondycji, układ tarczowo-klockowy z przodu, tarcze klocki, do weryfikacji na serwisie, czy na pewno jest wszystko w porządku. Lewe przednie drzwi, mikro tutaj gniotka, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale pokazuję. Lewe tylne drzwi w porządku, lewy tylny błotnik na dole, jak i na górze w porządku, koło, kołpak oraz bok opony w porządku, opona z tyłu w bardzo dobrym stanie, wielosezonowa. Tył samochodu, tylna klapa, jak i zderzak w porządku, lampy bez pęknięć, bez yy, obić, zarysowań czy też zmatowień, tutaj bez uszkodzeń.
Wsad również, wszystko jest w porządku. Prawa strona samochodu, prawy tylny błotnik, dół i góra. Tutaj mamy delikatne otarcie, również jakaś drobna parkingówka. Kołpak w porządku, opona w bardzo dobrej kondycji. Prawe tylne drzwi w porządku, prawe przednie, ktoś parkujący obok z rozmachu musiał otwierać drzwi i mamy dotknięcie. Prawy przedni błotnik w porządku, opona z kołpakiem. Tu mamy delikatny rant dotknięty, ewidentne parkowanie, opona dobra do eksploatacji. Przód, reflektory, jak i elementy ozdobne. Tu wszystko jest na miejscu, w porządku, nic nie odstaje, nie odłazi, poza jakimiś normalnymi odpryskami od kamieni. Wszystko jest w porządku. Z drugiej strony analogicznie tak samo. A jak wiemy, tak jak tu widzimy delikatne otarcie, wysoki krawężnik potrafi czasem narobić bałaganu. Ogólnie samochód bardzo dobrze się prezentuje. Podkreślam, że jest to samochód używany, także zawsze, no niestety jakieś rzeczy znajdziemy. Zawsze znajdziemy ich jeszcze więcej, im więcej spędzimy czasu niż tylko kilkunastominutowy film. Natomiast staram się, aby Państwo mogli sobie zobaczyć auto od A do Z przed przyjazdem. Dodatkowo w przypadku chęci zakupu umawiamy auto do autoryzowanej stacji w celu weryfikacji stanu technicznego, wymiany oleju, filtrów, uruchomienie dla Was gwarancji. Bez wykonania tych czynności niestety gwarancja jest niemożliwa. Gdyby były jakieś pytania, proszę o kontakt wyłącznie telefoniczny. Teraz gorąco dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia.